trzydziestego czerwca bieżącego roku w sali herbowej Urzędu Miasta w Bełchatowie odbyło się posiedzenie Zarządu Województwa Łódzkiego Forum Związków Zawodowych, podczas którego odbyła, odbyła się debata dotycząca sytuacji na lokalnym rynku pracy, wyzwania i potencjalne możliwości rozwoju rynku pracy na przykładzie miasta Bełchatów i powiatu bełchatowskiego. Debatę prowadził przewodniczący zarządu Waldemar Ludkowski wraz z Marzeną Tyl, korespondentem terenowym lokalnych Centrum Informacji Forum Związków Zawodowych. W debacie uczestniczyli licznie zebrani członkowie Zarządu Województwa Łódzkiego Forum Związków Zawodowych oraz zaproszeni goście: starosta powiatu bełchatowskiego pan Szczepan Chrzęst, wiceprezydent miasta Bełchatowa pan Dariusz Matyszkiewicz, wiceprezes zarządu P G E Górnictwo Energetyka Konwencjonalna pan Robert Imbor oraz zastępca dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Bełchatowie pan Jacek Walczyk.
Powinniśmy o tym mówić, co będzie za dziesięć, dwadzieścia czy trzydzieści lat już teraz. Natomiast, no, powiem szczerze, no, jeżeli chodzi o turystykę, broń Boże, nie jestem wrogiem turystyki, bo mamy i parę obiektów sportowych niezłych i hoteli, natomiast moim zdaniem nie jest to rozwiązanie na przyszłość. I tutaj akurat z panią marszałek Grel, która przedstawiała to co prawda spod hotelu, do końca bym się nie zgodził, bo powinniśmy szukać alternatywne źródła zatrudnienia i mam nadzieję, czy budowa obwodnicy Bełchatowa, czy ewentualnie strefy specjalne zarówno w Kleszczowie, Bełchatowie czy Zelowie, a może i w innych gminach, przyczynią się do rozwoju powiatu bełchatowskiego. Oczywiście moim zdaniem powinniśmy się trzymać tego czynnika energetycznego, bo mam nadzieję, że jednak ten węgiel ze Złoczewa będzie dostarczany tutaj w kierunku naszych obiektów, obiektów elektrownianych. Natomiast dywersyfikacja powinna następować. Ja się cieszę, że zarówno w Kleszczowie, a ostatnio także i Supertrans rozwijają się w dobrym kierunku. Co prawda jest to pokrewne z energetyką, natomiast liczę na to, że zarówno w, w strefach, przyszłych strefach Bełchatowa czy Zelowa znają, znajdą się inne gałęzie, gałęzie gospodarki, bo powiem szczerze, jeżeli patrzy się z perspektywy zarówno na nasze miasto, na nasz powiat, wygląda to na dzień dzisiejszy w miarę możliwości no bardzo dobrze, jeżeli porówna się to z Piotrkowem, Pabianicami, czy jeszcze ewentualnie innymi okoliczne, okoliczności, okolicą. Natomiast brakuje miejsc pracy i to zawsze brakowało, szczególnie jeżeli chodzi o kobiety, zawsze to był problem. Jak sobie przypominam, jeszcze byłem no, dzieciakiem, czy chodziłem do szkoły średniej, to mówiło się, że w przyszłości powstanie Stomil, który będzie jakby enklawą zatrudnienia kobiet. Poszło to oczywiście w innym kierunku. Ja się cieszę, że ten zakład w rękach austriackich rozwija się bardzo dobrze, ale w kierunku, że tak powiem, ciężkim, więc te problemy, jeżeli chodzi o zatrudnienie pań, zostały i tak prawdę mówiąc, to na rynku lokalnym to najbardziej chyba je rozwiązują szpital, tutaj siedzący pan prezydent, ja, czy może Powiatowy Urząd Pracy.
Ale gdzieś to zatrudnienie po prostu musi być i mi się wydaje, że wspólnie zarówno władze samorządowe, czy to miasta, powiatu, czy okolicznych gmin, a także i związki zawodowe, nie mówiąc o takim gigancie, jakim jest P G E, po prostu trzeba iść w tym kierunku, żeby przyciągać, jak to się mówi, nowych, nowych inwestorów i mi się wydaje, że to będzie zadanie do następnej kadencji na te lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty i ewentualnie środki, które będą pozyskiwane, moim zdaniem powinny iść w kierunku programów tak zwanych ciężkich, nie tylko na szkolenia. Ja, broń Boże, nie jestem wrogiem doskonalenia, szkolenia i tak dalej, ale mi się wydaje, że programów miękkich, na które zmarnowano pieniądze w ciągu ostatnich piętnastu czy dwudziestu lat, poszło już sporo i przygotowanie projektów właśnie pod rozwój zarówno przemysłowy, jak i usług, a może także i tutaj przemysł teleinformatyczny po prostu poszło w dobrym kierunku, tym bardziej, że mamy sporą, jeżeli nie można powiedzieć dużą bazę, jeżeli chodzi o kadrę inżynierską, która może się dobrze być pożytkowana nie tylko w przemyśle energetycznym, ale także w innych gałęziach gospodarki narodowej znajdującej się na naszym terenie. Moim zdaniem zarówno czy obecne, czy przyszłe władze z powiatu, jak i miasta Bełchatowa, a także okolicznych gmin, jakby z Kleszczowem na czele, powinny iść w tym kierunku, żeby na wszelko szukać sponsorów. Powinno być dobre współdziałanie z, z agencjami rozwoju przemysłu, zarówno centralnymi, jak i wojewódzkimi. Mi się wydaje, że to przyniesie dobre aspekty w przyszłości.
W czasie dyskusji omawiano szereg problemów związanych z przyczynami i skutkami bezrobocia, wskazywano na ustawowe i pozaustawowe formy aktywizacji pracy na lokalnym rynku.
Dzisiaj tu w Bełchatowie od kilku lat skupiamy się przede wszystkim na tym, aby w miarę możliwości prawnych, jakie ma samorząd, jakie ma gmina, te miejsca pracy czy te warunki dla pracodawców, bo pamiętajmy o tym, że tak naprawdę kluczem dzień dzisiejszy jest ten pracodawca, marzeniem jest solidny, uczciwy i w porządku w stosunku do swoich pracowników, aby miał konkretne warunki, z których to będą wynikały nowe miejsca pracy. Mówię tu konkretnie o tym, że w Bełchatowie wprowadziliśmy szereg ulg inwestycyjnych. Dzisiaj pracodawca, który rozbudowuje zakład, może liczyć na zwolnienie z podatków od nieruchomości, to ten podatek lokalny, na który miasto i prezydent ma wpływ. Za tym pośrednictwem może, w zależności od tego, jakie środki i ile miejsc pracy stworzy, właśnie zwolniony z, z tych podatków. Mamy także program rewitalizacji centrum miasta, w który w ramach inwestycji czy ewentualnie remontów, które prowadzą przedsiębiorcy, mogą też liczyć na, nazwijmy to, ulgi w tych podatkach. No i mamy tak naprawdę dużą strefę przemysłową. Dzisiaj Pozyskanymi środkami finansowymi w ramach funduszy europejskich, Regionalnego Programu Operacyjnego, uzbrojoną już. I tu zaczyna się pewnego rodzaju problem, którym chciałbym Państwa zainteresować i prosić o pomoc także w dyskusjach. My, to, my te dyskusje prowadzimy chociażby na forach Związku Miast Polskich, ale dzisiaj gminy nie są na tyle konkurencyjne, jeśli chodzi o chociażby grunty i tereny możliwe do sprzedaży potencjalnym inwestorom, jak nazwijmy to właściciel prywatny, czy różnego rodzaju fundacje, które powstały o wiele, wiele wcześniej. Dzisiaj my, wyceniając grunty na terenie miasta Bełchatowa za metr kwadratowy jest to około stu do stu dwudziestu złotych. No nie jesteśmy w stanie zachęcić tego inwestora do tego, aby te grunty, nazwijmy to, zakupił od nas i jeszcze włożył w inwestycje i jeszcze stworzył miejsca pracy. W rozmowach z poszczególnymi inwestorami, w których u nas utworzyliśmy specjalny, specjalne osoby, specjalne działania do tak zwanego pozyskania tego inwestora w mieście, mówi wyraźnie, że te warunki ma lepsze chociażby poza granicami kraju. Mówi się tutaj o Słowacji, mówi się tu o innych systemach podatkowych w tamtych krajach. Dlatego prośba do Państwa, rozmawiając na szczeblach rządowych, aby sygnalizować problem ten tutaj z dołu, ten nasz problem lokalny dotyczący chociażby uwarunkowań możliwych do tego, aby, ja nie mówię tutaj handlować, tylko umożliwić inne procedury. My wiemy jakie, jeśli ktoś nas spyta, powiemy, jak można te procedury poprawić i nazwijmy to wprowadzić tak, żeby nie musieli później tłumaczyć się włodarze poszczególnych miast. Ale jest to dzisiaj, podkreślam jeszcze raz, największy problem w samorządach, bo jeśli nie masz dobrej lokalizacji, chociażby jak w naszym regionie Stryków czy inni, to, to nie masz tak naprawdę argumentu do tego, aby zachęcić tego inwestora do zainwestowania i stworzenia tych miejsc pracy. Dlatego pierwszym kluczem, który musi być rozpatrzony od nowa, to, to właśnie możliwości zachęcenia tego inwestora, przyprowadzenia go do Polski, do, na nasze tereny gminne, czyli tak naprawdę sprawy gruntów i sprzedaży tych gruntów dla, dla tego inwestora.
Wnioski z debaty zostaną przekazane wojewodzie łódzkiemu, parlamentarzystom z naszego regionu oraz marszałkowi województwa łódzkiego.
I podnieść rękę do góry.